W chorzowskiej hali Miejskiego Ośrodka Rekreacji i Sportu odbyły się dziewiąte Mistrzostwa Portów Lotniczych w piłce nożnej halowej. W tym roku organizatorem było Górnośląskie Towarzystwo Lotnicze. W zawodach wzięli udział przedstawiciele wszystkich regionalnych lotnisk oraz warszawskiego lotniska imienia Chopina. Rozgrywki grupowe trwały od rana. Finałowy mecz został poprzedzony specjalnym wydarzeniem – meczem reprezentantów Parlamentu Polskiego z drużyną linii lotniczych Wizz Air. W drużynie parlamentarzystów zagrali między innymi posłowie Andrzej Czerwiński, Wojciech Szarama, Jan Klimek, Piotr Kozłowski oraz przedstawiciele Straży Marszałkowskiej. Po bardzo walecznej i zaciętej grze zwyciężyli posłowie dwa do jednego.
Tutaj Wizz Air z piątką. Tak, uspokajają sytuację gracze Wizz Aira. Trójka podaje do piątki. Piątka będzie chyba podawała do trójki. Jeden strzela. Tak, dośrodkowanie i bramka!
W finałowym meczu zagrali przedstawiciele portu lotniczego imienia Lecha Wałęsy z zawodnikami krakowskiego lotniska imienia Jana Pawła drugiego.
Wybijają gdańszczanie, dośrodkowanie. Proszę Państwa, było niebezpiecznie. Bramkarz staje na wysokości zadania. Numerem jedenaście próbują złożyć taką akcję.
W pierwszej połowie padła jedna bramka dla krakowian.
Strzał.
Zwycięzcami okazali się jednak gdańszczanie, którzy w drugiej połowie zdołali zmienić niekorzystny dla siebie rezultat i wygrali dwa do jednego. Trzecie miejsce zajęła drużyna z Poznania. Nagrody ufundowali między innymi prezesi Górnośląskiego Towarzystwa Lotniczego i Przedsiębiorstwa Porty Lotnicze oraz marszałek województwa śląskiego Michał Czarski.